Pamiętam, jak miałem dwanaście trzynaście lat, wtedy zakończyła się relacja z moim ojcem, że wtedy zrozumiałem, że tej relacji tak naprawdę dotychczas nigdy nie było. I że nikt mi tak naprawdę nie powiedział, że mnie kocha, nikt mi nie powiedział, że jest ze mnie dumny.
Po raz pierwszy upiłem się, jak miałem dziewięć lat. Spirytusem.
Na początku czujemy się tak, jakbyśmy, jakbyśmy zawsze chcieli się czuć.
No zauważyłem, że ja nigdy nie mam pieniędzy, bo tak naprawdę przepierdalam to na piwo, nie?
Ogólnie starałem się pić rano, po południu i wieczorem.
Żeby popełnić samobójstwo, nie?
Nie chciało mi się żyć.